Zrobi te badania. Więc po konferencji panu redaktorowi przekażę per procura sztabu Rafała Trzaskowskiego. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Koniec? Jeszcze wam chciałem puścić. Ajajaj, tutaj chyba będzie trzeba ją, tą konfę od nowa wypuścić.
Prasowym jesteśmy tutaj, żeby się z Państwem spotkać,
Okej. Okay.
żeby się z Państwem spotkać i zaprezentować pewien materiał filmowy. Jeżeli bym mógł poprosić, od niego byśmy zaczęli konferencję prasową.
Kwestia pana Nawrockiego i jego związków ze światem przestępczym, które są oczywiste i nie podlegają dyskusji. Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. Słyszymy relacje z życia Karola Nawrockiego, które wskazują na jego bliskie związki z twardym światem przestępczym. Trump okazał się właściwie agentem rosyjskim, człowiekiem Putina. A my dzisiaj mówimy o człowieku, którego zażyłość z gangsterami jest, y, y, no, leży na stole. Cały świat huczał od dwuznacznych nagrań Trumpa z...
Bo sugerował pan związki Donalda Trumpa z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
Czy był jakikolwiek sąd, który stwierdził, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Nie.
No właśnie.
A czy, ja, czy słyszał pan ode mnie stwierdzenie, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Donald Trump miał zarzuty. Niektórzy nawet mówią, że te ataki doprowadziły do jego zwycięstwa.
Bardzo bym chciał, żeby pan Nawrocki nie wygrał wyborów, bo sobie nie wyobrażam.
Oszczerstwa nie zabiły Donalda Trumpa. Oszczerstwa nie zabiją też Karola Nawrockiego.
Szanowni Państwo, jak mogliście zobaczyć, to jest przykład kompilacji wystąpień premiera polskiego rządu, który jest skrajnym recydywistą, jeżeli chodzi o kłamstwa, oszczerstwa, manipulacje. W ostatnim, na ostatnim odcinku kampanii wyborczej, przed jeszcze pierwszą turą, a w drugiej turze już w pełni, Donald Tusk wyraźnie pokazuje, że chce w Pałacu Prezydenckim zainstalować swojego słupa. Tak, Rafał Trzaskowski jest słupem Donalda Tuska i chce, żeby w Pałacu Prezydenckim był całkowicie uległy wobec niego polityk. Osoba, która będzie podpisywała wszystko, co chce Donald Tusk. I dlatego też Donald Tusk nie zatrzyma się przed niczym. Przed oszczerstwami, manipulacjami, kłamstwami. Można by powiedzieć, że to jest przykład specjalisty od pomawiania przyszłych prezydentów. Przecież doskonale pamiętamy kampanię z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i co mówił, chociażby o Donaldzie Trumpie, po czym rakiem się wycofywał i mówił, że nic podobnego na jego temat nie mówił. To samo dotyczy pana doktora Karola Nawrockiego i widzimy doskonale, że Donald Tusk wraz z całym aparatem państwa nie zatrzymuje się w tych oszczerstwach, atakach, manipulacjach, kłamstwach wymierzonych w obywatelskiego kandydata pana doktora Karola Nawrockiego. Ale też, szanowni państwo, w ostatnim czasie trafiają kolejne dowody. Dowody na to, że ta zła, skompromitowana, skorumpowana władza z Donaldem Tuskiem na czele e, użyła naprawdę aparatu państwa wszelakiego. Mówiliśmy o fundacjach, które były futrowane przez spółki Skarbu Państwa, chociażby taką fundację jak Twój Głos jest Ważny, czy też ostatnio wyszła fundacja Basta związana z panem Bartem Staszewskim, ale to nie tylko mieliśmy przecież akcję Demokrację, czyli organizacje, które na wprost są związane z Rafałem Trzaskowskim i są w sposób nielegalny finansowane z zagranicy. I to nie przeszkadza Donaldowi Tuskowi, to nie przeszkadza również politykom obecnej koalicji rządzącej. Mamy materiały prasowe, które potwierdzają, można powiedzieć, zostali złapani za rękę, jeżeli chodzi o te nielegalne wsparcie dla Rafała Trzaskowskiego i właściwe organy w tym zakresie nic nie robią. A co robią właściwe organy? Właściwe organy, szanowni państwo, zamiast stać na straży polskiego bezpieczeństwa, zamiast zajmować się, szanowni państwo, cywilnym kontrwywiadem, dbaniem o te bezpieczeństwo Polek i Polaków, są zaangażowane w kampanię właśnie Rafała Trzaskowskiego, jak chociażby służby specjalne. Wczorajsza informacja, która była, która obiegła przestrzeń publiczną, jeżeli chodzi o tweety, to też jest znamienne, że w takiej formule komunikuje się zarówno premier Donald Tusk, jak i rzecznik pana ministra Siemoniaka, pan Dobrzyński, w sposób kłamliwy, manipulacyjny, informując opinię publiczną o tym, że dochodziło do jakichś nieprawidłowości przy ankiecie bezpieczeństwa pana doktora Karola Nawrockiego. Dziś wiemy doskonale i my to mówiliśmy już od dawna, ale dziś po jeszcze publikacji byłego szefa A B W wiemy o tym, że to, co Donald Tusk pisał, to, co pan Dobrzyński pisali, jest jedną wielką ordynarnym, jest to jedno wielkie ordynarne kłamstwo. Dlatego też, szanowni państwo, mając na względzie nasze wczorajsze deklaracje, składamy zawiadomienie o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa na premiera polskiego rządu, ale także na pana Dobrzyńskiego, rzecznika pana ministra Siemoniaka, którzy w naszej ocenie popełnili przestępstwo.
Mm.
Jeżeli chodzi o ujawnianie informacji z postępowania, to po pierwsze, a po drugie tworzenia fałszywych informacji, które w przestrzeni publicznej zostały przez nich kolportowane. Jeżeli dziś słyszymy, od Donalda Tuska, że on nie używa służb specjalnych i nie będzie używał służb specjalnych w kampanii wyborczej, to te ostatnie dni, a nawet można powiedzieć te ostatnie tygodnie, pokazują wyraźnie, że służby specjalne zostały zagonione do tego, żeby atakować obywatelskiego kandydata na prezydenta obok innych instytucji państwa. Mam nadzieję, szanowni państwo, że państwo jako media, opiniotwórcze media, pokażecie to obywatelom, pokażecie to wyborcom, bo to nie zagraniczne koncerny, nie niemiecki portal Onet, czy też służby specjalne powinny wybierać prezydenta, to Polacy powinni wybrać prezydenta i głęboko wierzę w to, że ta wizja prezydentury rozwijającej się, bezpiecznej, bezpiecznej Polski, ale także Polski dobrobytu będzie wybrana pierwszego czerwca i Karol Nawrocki będzie prezydentem Rzeczypospolitej.
Szanowni Państwo, wyraźnie widzimy, że od kilku miesięcy cały aparat medialny, szczególnie te media z kapitałem zagranicznym, ale także instytucje państwa Donalda Tuska, służby specjalne zostały zaprzęgnięte do ataków na Karola Nawrockiego. Szanowni Państwo, i dochodzi do tak absurdalnych sytuacji, że premier Polski, pan Donald Tusk, mówi, że on bardziej wierzy panu Murańskiemu, no, osobie skrajnie patologicznej, freak fighterowi, którego twórczość możecie sobie Państwo zobaczyć w internecie, bardziej im wierzy niż polskim służbom. Bardziej wierzy niż służbom, które sam nadzorował. To jest, szanowni Państwo, jakaś aberracja. My dostaliśmy ostatnio odpowiedzi po kontroli poselskiej, na którym, na której byliśmy wraz z panem posłem Śliwką. Dostaliśmy odpowiedzi od pana ministra Kujawy, który właściwie nie odpowiedział na nasze pytania, bo zasłania, zasłania się w tej odpowiedzi troską, wyobraźcie sobie Państwo, o ujawnianie informacji niejawnych. Rzekomo stoi na straży tego, żeby takie informacje się nie przedostały w sposób niepowołany do przestrzeni publicznej. A z drugiej strony mamy do czynienia z sytuacją, w której rzecznik pana Siemoniaka, który nadzoruje służby, w której premier Donald Tusk wpisami swoimi na portalu X albo przekazują fałszywe informacje, albo ujawniają sprawy z postępowania sprawdzającego. W każdej sytuacji mamy do czynienia z ogromną patologią i z wykorzystywaniem służb w kampanii wyborczej. Ale to nie wszystko, to o czym wspomniał pan poseł Śliwka, czyli udział różnych fundacji, stowarzyszeń, organizacji pozarządowych, które są finansowane z zagranicy, których finansowania tak naprawdę do końca nie znamy. To mogą być też różne wschodnie tropy. Tak jak pamiętamy w kampanii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy przecież te ruskie osiem gwiazdek były wspierane właśnie przez różnego rodzaju działania ze wschodu. Więc, szanowni państwo, mamy do czynienia z sytuacją niesamowicie niebezpieczną, kiedy premier podważa działalność służb, kiedy powołuje się na osoby skrajnie patologiczne. I szanowni państwo, zobaczcie, tak jak widzieliście na spocie, Donald Tusk nie ma problemów z kłamstwem, nie ma problemu z tym, żeby kogoś pomówić, a kilka tygodni później mówić, że on nic takiego nie powiedział. Przemyślcie to sobie dobrze, podejmując głos przy urnach. Bo to, co widzimy w ostatnich tygodniach szczególnie, te artykuły na zlecenie, bo trudno inaczej nazwać artykuły, jeżeli w wywiadzie premier wzywa media do tworzenia pewnych materiałów prasowych, a później i dokładnie wszyscy wiedzą, kiedy to będzie, dokładnie wszyscy wiedzą, że jest to skoordynowane z wywiadem, którego Donald Tusk miał udzielić w Polsacie. I takie materiały się ukazują, oparte na jakichś anonimowych źródłach. Szanowni Państwo, to są metody niedemokratyczne, to są metody rodem z Białorusi, rodem z Rosji i mam nadzieję, że Polacy nie dadzą się oszukać, nie dadzą się zmanipulować, bo od nas zależy to, jaka będzie Polska przez najbliższe lata. Czy Polska będzie suwerenna, czy Polska będzie bezpieczna, czy będzie może tak jak w Rumunii, gdzie kilka dni po wyborach już się okazuje, że przyspiesza wdrażanie paktu migracyjnego i wprowadzana jest cenzura internetu.
Szanowni Państwo, obserwujemy <clears throat> przez całą kampanię ze szczególnym natężeniem w ostatnich dniach, że jedyną metodą walki politycznej obecnego rządu i Donalda Tuska jest wylewanie kubłów pomyj, a właściwie ostatnio to już nie kubły, tylko jakiś rurociąg pod ciśnieniem. Widzieli Państwo te fragmenty z wywiadu, gdzie premier Rzeczpospolitej jawi się jako jakiś sfrustrowany nienawistnik, jako człowiek chory z nienawiści, rozdygotany, właściwie niestabilny emocjonalnie, który nie cofnie się przed niczym, powoła się na najgorszego patusa, człowieka, który jest skazany za pomówienia, jako wiarygodne źródło, żeby atakować jednego z kandydatów, a za jego pośrednictwem atakować miliony Polaków, którzy go popierają. A przygwożdżony pytaniem dziennikarza mówi, że nie, on właściwie niczego nie zarzuca. Tak naprawdę jedynie co zarzuca Karolowi Nawrockiemu, to środowisko, w którym się wychował. I tu myślę, że to jest ten aspekt taki trochę ukryty, niedopowiedziany, na który musimy zwrócić uwagę, bo tak, Karol Nawrocki jest zwykłym chłopakiem z polskiego blokowiska, wychowywał się, dorastał, żył w takich warunkach jak przytłaczająca większość Polaków. W takich warunkach, jakie przytłaczającej większości Polaków zgotował właśnie pan Donald Tusk, pan Leszek Balcerowicz, pan Janusz Lewandowski, gdzie naprawdę nie było lekko i różne sytuacje w życiu się zdarzały. Nic Karolowi Nawrockiemu w życiu nie zostało podane na srebrnej tacy. Nic mu się nie należało. Na wszystko musiał sam ciężko zapracować. I być może nie jeden na jego miejscu skończyłby źle w tym towarzystwie, w tym środowisku, w tak trudnych czasach. A Karol Nawrocki pracował, studiował, uczył się, poznał dziewczynę młodą w trudnej sytuacji życiowej z dzieckiem, zaopiekował się nią. To dziecko to jest teraz jego syn Daniel Nawrocki, wspaniały człowiek, wszyscy go znamy. Zrobił studia, zrobił doktorat, Na kolejnych szczeblach służył Polsce jako ważny urzędnik i teraz kandyduje na prezydenta Rzeczpospolitej. Jeżeli ta jego historia miałaby go skreślać, to znaczy, że skreślone zostanie dwadzieścia trzydzieści normalnych, milionów normalnych, zwykłych Polaków, którzy nie wychowali się w elitarnym domu, gdzie rodziców było na wszystko stać i gdzie wszystko mieli podetkane pod nos. To jest historia z kolei konkurenta, który, jak widzimy, po takim cieplarnianym wychowaniu, w takich cieplarnianych warunkach ma problemy, żeby ustać normalną debatę jeden na jeden i wymaga specjalistycznej pomocy i specjalistycznej opieki. Dlatego Polska potrzebuje takiego właśnie prezydenta, człowieka z krwi i kości, który nie stchórzy, nie ucieknie, który nie podda się tej nawałnicy, temu, tak jak mówię, rurociągowi pomyj, kłamstw, błota, którzy wylewają na niego teraz wszyscy, łącznie niestety z premierem Rzeczpospolitej. Te działania, działania w znacznej mierze bezprawne, spotykają się z naszym zawiadomieniem do prokuratury i kolejne działania będziemy podejmować, bo to jest też kwestia nielegalnego finansowania kampanii Rafała Trzaskowskiego, które już wywołało międzynarodowy skandal. To przecież Komisja Kongresu Stanów Zjednoczonych w tej sprawie występuje do Unii Europejskiej. A Karol Nawrocki to wszystko przetrzyma i jesteśmy przekonani, że choć sytuacja jest trudna i walka będzie emocjonująca do końca, to na koniec wygra, Polacy się na tym poznają i wybiorą sami sobie prezydenta i nie pozwolą, żeby kłamstwa, pomyje i zewnętrzna ingerencja wybierała prezydenta za nich.
Bardzo dziękujemy. Jeżeli są jakieś pytania, to zachęcamy.
Dominika Celińska, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Chciałabym zapytać o to, dlaczego pan Rafał Trzaskowski znowu nie pojawi się na debacie w Końskich i czy przez takie zachowanie może przegrać wybory.
Pani redaktor, Rafał Trzaskowski w tej kampanii wyborczej pokazał, że nie tylko jest kłamcą, że nie tylko jest leniem, ale przede wszystkim, że jest tchórzem. Rafał Trzaskowski uczestniczy w tych debatach, w których ma pewność, że będzie traktowany w sposób inny, w sposób uprzywilejowany. Widzieliśmy to wielokrotnie, widzieliśmy to również, jak tchórzył przed debatami, które były poprzednio organizowane w Końskich. Widzieliśmy to również na trasie całej kampanii wyborczej, że uciekał od trudnych pytań, uciekał od odpowiedzi, bał się tych pytań ze strony niezależnych dziennikarzy. Chodził tylko wobec, chodził na, na wywiady w większości wobec usłużnych mediów, które de facto pełnią funkcję jego takiego drugiego, trzeciego sztabu wyborczego. Ja głęboko wierzę w to, że Polacy to widzą, Polacy również nie chcą, żeby zwierzchnikiem sił zbrojnych był tchórz, żeby była osoba, która się boi prostych pytań, która się boi w ogóle odpowiadać na pytania, a my także wiemy o tym doskonale, że Rafał Trzaskowski jest postacią w polskiej polityce o takiej dosyć kruchej konstrukcji psychofizycznej. Wiemy o tym, że w ostatnim czasie, w, można powiedzieć w ostatnich paru tygodniach jego, ta, jego emocjonalne nastroje są różne, można powiedzieć zróżnicowane, od wybuchów euforii po jakieś doły, które myślę, że no, co by nie mówić, przyszły, nie daj Boże, prezydent czy zwierzchnik Sił Zbrojnych nie powinien mieć. Więc w moim przekonaniu Polacy to widzą i Polacy postawią na kandydata, postawią na pana doktora Karola Nawrockiego, który jest gwarancją tego, że Polska będzie szła w właściwym kierunku, a nie będzie zależna od widzimisię i woli Donalda Tuska, który, tak jak powiedziałem, chce w Pałacu Prezydenckim mieć swojego słupa, chce mieć osobę, która podpisze mu wszystko. Jeżeli Donald Tusk dostanie taką dyspozycję, jadąc w tym drugim wagonie, że mamy wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę, to przecież Rafał Trzaskowski to zrobi, Rafał Trzaskowski to podpisze. Jeżeli padnie deklaracja mówiąca o tym, żeby chociażby wstrzymać projekt związany z Centralnym Portem Komunikacyjnym, ponieważ nie jest to w interesie naszych sąsiadów zachodnich, to Rafał Trzaskowski nie będzie miał oporu, nie będzie miał żadnych wątpliwości, tylko będzie nawet, można by powiedzieć, takim rzecznikiem tej agendy. Więc naprawdę, pani redaktor, głęboko wierzę w to, że pierwszego czerwca Polacy pójdą licznie na wybory i zagłosują na Karola Nawrockiego.
Dzień dobry Państwu, Dominik Sak, Fakty T V N. Ja mam takie pytanie. Przed chwilą Sławomir Mentzen w swoich social mediach umieścił zdjęcie, że nagrywa takie podsumowanie tych dwóch grillowań i niedługo pojawi się filmik z podsumowaniem.
O.
Ja chciałem się zapytać, czy Państwo liczą na poparcie Karola Nawrockiego w tym filmiku?
Panie redaktorze, zobaczymy, to jest decyzja pana Sławomira Mentzena. Ostatnie sondaże pokazują, że blisko dziewięćdziesiąt procent jego elektoratu w pierwszej turze popiera Karola Nawrockiego. Nie chcemy tu wywierać żadnej presji. Zbieżność programowa jest oczywista. W dużo większej liczbie spraw Karol Nawrocki, choć nie we wszystkich, bo to są różni kandydaci, różne, popierani przez różne formacje polityczne, ale w takich sprawach jak chociażby blokowanie paktu migracyjnego, blokowanie Zielonego Ładu, kwestia niewysyłania polskich wojsk na Ukrainę i jeszcze kilka spraw by tu można wymienić. To są sprawy, które są wspólne dla Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena, a różnią Sławomira Mentzena i Rafała Trzaskowskiego.
A jeżeli chodzi o samych wyborców, czy na samych wyborców Sławomira Mentzena Państwo liczą i ewentualnie jak Państwo chcą jeszcze przekonać tych niezdecydowanych wyborców Sławomira Mentzena?
My liczymy na poparcie wszystkich wyborców z pierwszej tury. Staramy się przekonać nawet wyborców Rafała Trzaskowskiego z pierwszej tury. To często są dobrzy, przyzwoici ludzie, którzy chcą dobrze, tylko no na przykład uwierzyli osobom, którym lepiej nie wierzyć, bo są to zawodowi kłamcy i oszuści. Więc będziemy takie osoby starali się przekonywać. Każdy głos jest cenny, każdy głos jest ważny i o każdy będziemy zabiegać. Ja chciałbym tu podać jeszcze jeden argument. Nie tylko dla wyborców Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna, Adriana Zandberga, ale nawet dla wyborców pani Biejat czy pana Hołowni. Otóż jednowładztwo Donalda Tuska, to, że Donald Tusk będzie miał pełnię władzy i wszystkie już ośrodki władzy w Polsce, to jest szkodliwe nawet dla zwolenników partii obecnie koalicyjnych wspierających rząd, bo one po prostu dużo mniej Tuskowi będą do czegokolwiek potrzebne. Również politycy P S L-u, Lewicy czy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt mniej dla swoich wyborców z tych spraw, na których im wyborcom zależy, będą w stanie uzyskać. Także również dla wyborców tych kandydatów, a co dopiero mówić o wszystkich kandydatach opozycyjnych, tym racjonalnie lepszym wyborem w drugiej turze jest Karol Nawrocki.
Panie redaktorze, można zacytować Sławomira Mentzena, który bardzo mądrze powiedział, zresztą Adrian Zandberg również, że wyborcy to nie jest puchar przechodni, czy to nie jest worek ziemniaków, który można przerzucić. Wyborcy, szczególnie w Polsce, uważnie przyglądają się kampanii wyborczej, obserwują i widzą ten podział. Podział, który jest zarysowany, to znaczy mamy kandydata, który chce Polski silnej, bezpiecznej, rozwijającej się, który ma spójną wizję, jak w którym kierunku Polska ma zmierzać, a z drugiej strony mamy polityka, który jest całkowicie zależny od Donalda Tuska i będzie wykonawcą woli Donalda Tuska. I myślę, że wyborcy, ale także kontrkandydaci z pierwszej tury to widzą. Jeżeli nie ma jeszcze żadnych pytań, to my oczywiście, jeżeli mogę sobie pozwolić, szanowni państwo, bo są przedstawiciele chociażby T V N-u czy T V P w likwidacji. Wiem, że państwo bardzo żywo odnosiliście się do wielu kwestii w tej kampanii wyborczej. To mam taki gorący apel, żebyście również informowali o tym, o czym, o co zaapelował kandydat, obywatelski kandydat, pan doktor Karol Nawrocki. My tutaj panu redaktorowi z T V N-u możemy to przekazać, bo wiem, że macie bliskie kontakty ze sztabem pana Rafała Trzaskowskiego. To jest test na narkotyki. Rafał Trzaskowski w ostatnim czasie bardzo ucieka od tych testów. Widzieliśmy jego różne zachowania w ostatnim czasie, no, także te, takie dające duże wątpliwości. Padały również mocne oskarżenia wobec jego zaplecza politycznego. Jeżeli chodzi o pana Marcinkiewicza, były publikacje prasowe wskazujące na to, że był zaangażowany, jeżeli chodzi o sprzedaż narkotyków w sieci. Wydaje mi się, że dla czystości życia publicznego, dla jakości życia publicznego, dla transparentności życia publicznego Rafał Trzaskowski powinien te testy zrobić. Ja tylko przypomnę, że w ankiecie dla Super Expressu, w badaniu przeprowadzonym kilka, kilkanaście dni temu, aż sześćdziesiąt dwa procent Polaków oczekiwało tego od, od, od kandydatów startujących w wyborach prezydenckich, że poddadzą się badaniom na badaniom zdrowotnym, jak także na badaniom na obecność różnych substancji. W, w moim przekonaniu nie jest to nic nadzwyczajnego. Pan doktor Karol Nawrocki poddał się temu badaniu. Opinia publiczna także tego żąda. Ja państwu powiem, że ja byłem zdumiony tym, że wczoraj na portalu X czy w innych social mediach królował hashtag narkotrzask. Wydaje mi się, że opinia publiczna oczekuje, że Rafał Trzaskowski zrobi to badanie. Więc po konferencji panu redaktorowi przekażę, jako tutaj nazwijmy to pełnomocnikowi per procura sztabu Rafała Trzaskowskiego. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dobra, moi drodzy, mamy to, chyba wiem, dlaczego to trzaskało, bo podłączyłem kamerkę, żeby, bo nie planowałem w ogóle tego, ale jak widziałem, że jest ta konferencja dzisiaj PiSu, to jednak warto tę te, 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 tę ich narrację podawać dalej, jak, naj, jak najszerzej. Każdy, kto zobaczy, każdy, kto przekaże dalej ich słowa. Dlaczego to tak chcę robić i, i, i robię do końca tej kampanii? Ano dlatego, że jest nierówność w mediach i każdy, kto chociaż przez chwilę poogląda, <coughs> przepraszam, <coughs> och, przepraszam, każdy, kto chociaż przez chwilę poogląda sobie, co mają politycy PiSu do powiedzenia od A do Z, to może sobie... Yy... <laughs> Nie, nie było. Na zdrowie. Dziękuję. Yy, To może sobie sam wyrobić zdanie. Godzina czternasta, to dobrze wróży, bo na dwa razy. W ogóle miałem iść do fryzjera, ale stwierdziłem, że pójdę do fryzjera po wyborach. Po wyborach, żeby właśnie było na szczęście te włosy, które idą przez niemal całą kampanię. No nie przez całą, no przez ten ostatni miesiąc. Okej. Okay. Na teraz kończymy. Godzina czternasta, dziękuję za, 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 za sto lat. Godzina czternasta, Karol, Kamil Bortniczuk potwierdził mi, więc na głównym kanale współdzielona transmisja na żywo Kamil Bortniczuk. Zapraszam serdecznie, będzie można coś napisać, zadać mu pytanie, porozmawiamy o kampanii wyborczej, a na teraz ja uciekam. Nie, nie, jak Janek Piński się nie ogolę, moi drodzy, na łyso. Pozdrawiam was jeszcze raz gorąco, do zobaczenia.